Wszyscy pamiętamy te pierwsze dni wojny, kiedy każdy chciał pomóc i nie bardzo wiedział jak. Podobnie było z firmą Invesco, która miała przestrzeń, którą chciała przeznaczyć na działalność charytatywną, ale nie posiadała know-how i odważyła się zwrócić do Fundacji HumanDoc. W ten sposób połączył siły świat biznesu i organizacji pozarządowej.
Pomoc ta i współpraca ewoluowała poprzez początkowe zbiórki darów i magazyn, tutaj właśnie w Placu Unii, w którym się znajdujemy, aż przez taką dojście do wspólnej długofalowej inicjatywy, którą jest właśnie Centrum Wsparcia Prawnego i Zawodowego. W międzyczasie udało się pozyskać ze Stanów środki finansowe, aby móc wesprzeć to centrum, aby móc zatrudnić właśnie prawniczki ukraińskie, które również pojawiły się w Polsce po wybuchu wojny. I mamy nadzieję, że ta inicjatywa pomoże wielu osobom.
Bardzo się cieszę z dzisiejszego dnia i cieszę się, że oficjalnie mogliśmy wreszcie zainaugurować otwarcie tego centrum, ponieważ przygotowania już trwały od dłuższego czasu. Na ten moment potrzebą jest wesprzeć i zawodowo, i prawnie osoby, które planują zostać w Polsce i które chciałyby stanąć na własnych nogach, o własnych siłach w nowym kraju, w nowym dla nich miejscu i zbudować tutaj swoją przyszłość zawodową i osobistą. I po to tutaj jesteśmy.
Goście mogą liczyć na to, że możemy ich wspierać w informacjach dotyczących uznania wykształcenia, odnośnie nostryfikacji dyplomów. Pomożemy stworzyć C V, tak, pomożemy zrobić zdjęcia do C V i planujemy też prowadzić takie spotkania, na których panie będą dostawali informacje odnośnie poszukiwania pracy odpowiednio do swoich zawodów. Mamy najlepszy zespół, w którym mamy cztery panie z Ukrainy. To są prawniczki z wieloletnim doświadczeniem.